Cześć, tutaj Hania ze sklepu wozimy się kropka p l. Cieszę się, że mogę Was gościć w pobliskim lesie. W Kaliszu jest piękna pogoda i nadszedł czas na prezentację nowej przyczepki Thule Cross jeden. W nowej odsłonie, jak widzicie, jest to nowy kolor Majolica Blue. Prezentuje się bardzo fajnie. Czym charakteryzuje się ta przyczepka? Przede wszystkim niską wagą, tak? Wersja Cross jeden w wadze niecałe trzynaście kilogramów to uważam, że jest naprawdę e, lekka, tak? Druga rzecz to amortyzacja. Thule Cross jeden ma regulowaną amortyzację, którą możemy dostosować do obciążenia. Regulacja jest z jednej i z drugiej strony taka sama. Odblokowujemy element i możemy przesunąć amortyzację od najbardziej twardej do najmniej twardej. Jak już jesteśmy z tyłu, to e, warto zwrócić uwagę na bagażnik, jaka ta przyczepka ma. Jest to kosz zamykany taką pokrywą. Kosz jest pojemny i moc, dużo rzeczy można do niego włożyć, wypychając maksymalnie ten kosz. Jeśli go nie używamy, bo na przykład chcemy iść pobiegać, to podnosimy go do góry, zaczepiamy i bagażnik jest złożony. To powoduje, że mamy dużo miejsca na nogi podczas biegu. Rączka jest regulowana. Najpierw tylko muszę wyciągnąć chorągiewkę. Odłożę ją na bok. W bardzo łatwy sposób możemy dopasować wysokość rączki do naszego wzrostu, żeby nam było wygodnie. Teraz chciałabym zaprezentować Wam środek przyczepki. Odpinamy moskitierę, która jest przymocowana na takie klipsy. Moskitierę możemy sobie zwinąć i wsadzić do góry. Środek przyczepki. Pasy pięciopunktowe, które możemy sobie regulować w zależności od wzrostu dziecka i szerokości. Na siedzeniu mamy taką gąbkę tuż pod pupą dziecka, którą możemy wyciągnąć, bo jest zapinana na guziki, wyczyścić, wytrzepać. Mamy też dwie kieszonki. Tutaj mamy takie wywietrzniki w przedniej części przyczepki, które możemy zamykać lub otwierać. Z tyłu mamy siatkę, która daje nam dopływ powietrza i oparcie w przyczepce Thule Cross jeden jest regulowane. Tak, jest regulowane w trzech y, płaszczyznach. Pierwsza pozycja wyjściowa, taką jak widzicie, druga pozycja i trzecia pozycja najbardziej odchylona do tyłu. Tak, czyli tutaj jest możliwość, jak dziecko zaśnie, mamy możliwość odchylenia go do tyłu. Jest to pozycja odchylona do tyłu i według mnie komfortowa do snu. W zestawie przyczepce Thule Cross jeden mamy chorągiewkę, mamy osłonę przeciwdeszczową na cały przód przyczepki, Mamy osłonę przeciwsłoneczną, mamy zaczep mocowany do, tylnej ko-, do tylnego koła, do tylnej osi. Mamy dyszel, który w funkcji spacerowej przyczepce, jak teraz widzimy, ma swoje miejsce. Wkładamy go tutaj, tak, czyli nigdzie nam nie wypadnie podczas spaceru. Oraz mamy dwa koła spacerowe, które podczas jazdy rowerem, czyli musimy sobie teraz zmienić dyszel, zakładamy. Podczas jazdy rowerem koła spacerowe podnosimy do góry, czyli każdy element w przyczepce ma swoje dedykowane miejsce. Z jednej i z drugiej strony. Dyszel wyciągam, drugie koło, chorągiewka, przyciskam jedną stronę, drugą stronę. Tam się pojawi tu czerwony element, wtedy widzimy, że przyczepka jest rozłożona. Składamy rączkę, naciskamy, wyciągamy koła, po drugie i tak wygląda cała przyczepka po złożeniu. Warte podkreślenia jest tutaj taki cypelek, który blokuje nam przyczepkę przed otwarciem. Możemy ją podnieść i te elementy będą ze sobą ściśnięte i nie, nie otworzą się. To jest fajne podczas wkładania przyczepki na przykład do samochodu. Przyczepka Thule Cross jeden została dopracowana w najmniejszym szczególe. Jest bardzo wygodna dla naszych dzieciaków. Świadczy o tym regulacja oparcia. Jak nasz maluch zaśnie, możemy go po prostu odchylić do tyłu i komfortowo będzie spał. Regulacja amortyzacji. Dopasujemy przyczepkę, obciążenie przyczepki do amortyzacji, żeby nasz maluch miał najlepszy komfort podczas jazdy po nierównościach i wybojach. Dla nas, rodziców i użytkowników przyczepki, niska waga, regulacja rączki i łatwość w zmienianiu funkcji przyczepek to jest dodatkowy plus dla przyczepki Cross jeden. Także według mnie, choć przyczepka nie jest tania, to warta swojej ceny. Zapraszam Was oczywiście do sklepu stacjonarnego w Kaliszu, gdzie ta przyczepka jest dostępna. Możecie ją zobaczyć, obejrzeć, złożyć, rozłożyć, włożyć do bagażnika. W sklepie internetowym również jest dostępna. W opisie do filmu wstawiam link do produktu, gdzie są zdjęcia, opis, wszystkie wymiary. Także do zobaczenia i do usłyszenia.